Witajcie, już jestem z powrotem, teraz mnie długo nie było, około 3 tygodni, bo już wiecie, w grudniu tak wypadają te święta, że już nie opłacało mi się tam jechać na 2 tygodnie, potem wracać, potem znowu na tydzień jechać. Już tak trochę dłużej zostałem, no i trochę Armagedon, bo tu poprzebierało. Oczywiście powiedziałem, że ktoś przypilnował, ale każdy gdzieś to ma. Tutaj trochę nawrzucali mi tych odpadków. Zaraz sobie to przegrzebiemy, zobaczymy, czy coś tam się dzieje po tych 3 tygodniach, czy coś tych dżownic więcej widać, czy nie widać. Tamta pułapka czy działa, zobaczcie, jak to głęboko poszło, jakie doły tutaj mi te myszy nakopały. Musiał to poogarniać troszkę, ale to już po świętach, teraz trochę odpoczynku. Tutaj jak widzicie tak samo wszystko nieruszane. Też już myszy się dobierały. Może zobaczymy, czy tam coś się dzieje, czy się nie dzieje nic. No, bardzo ich nie widać, wam powiem. Może powybierały je wszystkie. Albo też może być taka sytuacja, że tu wiecie, mróz był. To mogło je załatwić. I raczej chyba to by było, na to wyglądało. Bo nie widać tu nawet takich pojedynczych sztuk bardzo. Czyli na razie tu sobie odpuszczę już do wiosny. Nie będę te pojemniki już wrzucał dżownic, bo pewnie nie wytrzymują temperatur takich, tu jakieś trochę jakby bardziej przerobione było. Ale czy coś tam jest? Jakieś sztuki tam pojedyncze możecie zauważyć. Tutaj ocalały. Bardzo długo te mrozy też tam były, ze 2 tygodnie. I pewnie to nieźle skuło. Bo nawet jak tym razem wyjeżdżałem, to ten biohumus tutaj troszkę poprzymarzał. No nic, dobra, tu już jest jak jest. Nie będę dodawał żadnych dżownic. Tak, już do marca sobie będzie to czekało. Tu też zobaczcie, jakie doły wykopały te myszy niewdzięczne. O, tu też ich nie widać, także tam już nie będziemy szukać. Najbardziej mnie interesuje ten Mauser, co tam się dzieje. Tu zobaczcie, jak kolega już podrósł. Nie? Już taki kawał czasu. I tu sobie zobaczymy. Nie wiem, czy mi się uda jedną ręką, ale może.
O, tutaj jak widzicie jest i to już przy powierzchni, tak można powiedzieć bardziej. Tam jak widzicie trochę się ich rzuca. Także tutaj dają sobie radę. O, zobaczcie, udało mi się kopać ich więcej. Także jak widzicie, o, w mauzerze nie zamarzło, przetrwały. Jest ok. Może tu troszkę wyżej stanę. Też bardzo nie chcę na niego napierać, żeby go nie zsunąć. Tak jedną ręką, to wiecie, to się zbiło. Poczekajcie chwilkę, nie będę przerywał nagrania, tylko trochę to rozruszam. Zobaczymy tam pod spodem, co się dzieje. O. Zobaczcie, tutaj wziąłem tak głębiej i tu wszędzie, o, są dżownice. Także widzicie, ten mauser jest idealny. Trzeba będzie na wiosnę i przygotować tamte trzy na następną zimę. Nie będzie to zamarzało, tak jak tam, nie będą ginęły, tylko będą przeżywały. A jeszcze wiecie, jakby był ten mauser cały, to już w ogóle by było bajecznie, tylko nie chcę go bardzo zapełniać, bo one, jak wiecie, lubią przy powierzchni być i potem mogą mi z dołu pójść po prostu do góry, bo na górze też odpadki będą dodawane, a też wiadomo, będzie ciężko mi to tak przemieszać, żeby ta góra poszła na dół aż. I powiedzmy, będę go tak mieszał mniej więcej do połowy i one będą przy samej powierzchni siedziały, a tu na dole nie będzie to przerabiane. Więc zostawię to tak jak jest. Jeśli to się przerobi taką, wiecie, czarną ziemią, to wtedy będę dodawał dalej. Ja to sobie jeszcze zaraz wezmę, przemieszam, póki troszkę tak na plusie puściło, to one sobie to doprzerabiają, pochowają się. Jak widzicie, tam chodzą, bo już coraz mniej ich jest, czyli tam jakieś troszkę aktywne są, nie są zmarznięte, a tamte małe pojemniki widać za mało na takie mrozy. Już nie mówiąc, co by było, gdy było minus 30. Co wam mogę jeszcze dodać? Teraz będą jakieś inne filmiki, będę nagrywał o dżownicach, pośrednio o dżownicach. Bo wiadomo, teraz już po sezonie bardziej. Także o samych dżownicach tam dużo nie ma co do nagrywania. No a mimo wszystko wesołych świąt i widzimy się po świętach. Cześć!